Pięć razy trzeba wygrać. No zobaczymy, zobaczymy, czy się uda. <laughs> Dobrze by było, żeby pięć razy po kolei, tak? Ale to rzadko się zdarza. Tym bardziej na, na tym poziomie, tak? Tym bardziej na tym poziomie.
Będę walczyć z honorem.
No dobrze, tutaj co? <clears throat> Proponuję tu wędkę odrzucić. Zostawimy tutaj <clears throat> wytwórczyni różdżek i łuski. I łuski w górę. Przeciwnik wybiera, więc musimy zaczekać. Mamy tutaj co? Jeden kryształ many, tak? Jeden. No to więc co? Leć, dajmy tutaj. Zagrajmy tutaj. E, damy tutaj jednemu i drugiemu, tak? Przeciwnikowi też daliśmy cztery do pancerza i sobie. Ok. Mamy za dwa, rzucamy za dwa. Tutaj już ten pancerz jemu staramy się lecieć, że tak powiem. Lecieć. Co daliśmy, odbieramy, tak? Co daliśmy, odbieramy. On tak samo czyni, tak? Tak samo czyni. Mamy tu Murgula, więc lećmy. Lećmy. Tu oczywiście ten pancerz zlikwidowaliśmy, tak? Splugawienie to. I do broni tutaj. I leci. Aj, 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 aj. Jeszcze dobierze dwie karty. Za karę. No dobrze, już nie będziemy czekać na smoka. Mamy smoka. Damy mu dziesięć, dziesięć <clears throat> kryształów many. Tu oczywiście tym <clears throat> polećmy może w ten sposób. Najsłabszy. dziesięć kryształów many ma teraz, tak? To ci dopiero.
Co on z tym zrobi? Co on z tym zrobi? Dopiero trzy wydał. O, i do broni tutaj. Jak sieknie, to chyba koniec będzie. Zobaczcie. I cztery tutaj. Nie mamy prowokacji, więc co? Może tutaj nas wykończyć. Wykończyć, że tak powiem. Wow, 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 wow. No spróbujmy zagrać. Może tu się pojawi prowokacja jakaś. No niestety nie ma, nie ma. Ej, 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 ej. Nie, nie ciekawie, nie ciekawie. No dobrze, ale lećmy, lećmy. Nie mamy prowokacji. Zobaczymy, czy stać go, żeby tutaj dwanaście zadać, tak? No, na razie ma osiem. Może coś tutaj nazbiera. No, cztery to nie jest dużo. Szuka czegoś, tak, szuka. Pewnie znajdzie, pewnie znajdzie. Jest taka karta e, u niego, także no chyba, że nieszczęśliwie. Oj, nieszczęśliwie się zdarzyło, niedobro, niedobro niestety. No dobrze. No cóż mogę powiedzieć, cóż mogę powiedzieć. Życzyłem jak najlepiej, jak najlepiej, tak?